Tym razem sobie wybierzemy jakąś w miarę szybko kończącą talię, tak jak było to Paladyn Murloki. W miarę szybko to mogę zaproponować tutaj łowcę, którą jest tu <clears throat> wygrana bardzo szybko lub przegrana. I wykonamy sobie od razu dzisiejsze zadanie. Zdobędziemy tam zagraj 3 partie, tak, jedna, druga była. Teraz mamy trzecią, więc 50 złotych monet wpadnie, tak. Niezależnie czy przegramy, czy wygramy. Mamy za 1, 2, 3, więc tutaj zostawimy sobie to. Mamy za 1, więc wystawiamy za 1, kończymy turę. Mamy za 2, więc wystawiamy za 2. Tak jak przypuszczałem, musiał się uwziąć nad tego, bo bym przyzwał w tej chwili jakiś sekret, tak? Mocą specjalną zadał 2 obrażenia i przyzwał jakiś sekret. No ale okej, dobrze. Ale nieraz musimy zaryzykować, tak? Więc tutaj trzeba to robić. Nie myśleć o tym, co będzie, czy ma taką kartę, żeby zniszczyć, czy nie ma. No akurat miał, okej.
Na księżyc i włócznie!
Dobrze. Zagramy sobie teraz ze zrywem. Zaatakujemy najpierw bohatera, tak? Przyzwiemy tutaj ze zrywem, zadamy 1 i tym go wykończymy, tak? Cała reszta idzie już na bohatera.
Ok, wtasujemy go. O to mi chodziło, aby potem jak najszybciej go dobrać, tak? Więc teraz co? Dobierzemy sobie jakąś kartę, tak? O, mamy tutaj ze zrywem, więc co? Cała reszta już idzie
Poluję samotnie.
na bohatera.
Gotowe.
Przyzwał smoka z trucizną, dobrał kartę, dał sekret. Nie wiemy jaki, tak? Nie wiemy jaki. Ok. Teraz musimy zagrać w ten sposób, że spróbujemy najpierw zagrać, zobaczymy, jaki ma sekret, tak? Na bohatera. Cofnął go, więc już wiemy, co jest grane, tak? Wiemy już, co jest grane. To teraz proponuję zrobić w ten sposób, żeby zagrać kartę ze zrywem, aby wykończyć tego z trucizną, tak? Smoka. I tu wystawiamy sobie smoka.
Bawi mnie ta twoja
Dał prowokację. Ok. Więc teraz co? Musimy tą prowokację zlikwidować tym wystawiając Kruszona. 8, tak? Nie mamy wyjścia. No, musieliśmy to zrobić. Troszkę mi to nie pasowało, no ale nie było wyjścia. Tutaj nie ma słabych przeciwników, tak? Nie ma. Ok. Zażyczymy sobie, może zrobimy w ten sposób, że likwidujemy tego, żeby Nie mącił nam tutaj sekretami, tak? Zadamy 2 obrażeń i 5. Tylko komu? No aj, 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 aj. Poszedł na bohatera. No dobrze, pozostaje nam tutaj zagrać w ten sposób uśpienie jakieś. Nie po mojej myśli to było. Myślałem, że jednego z nich zaatakuje, a zaatakował bohatera. No trudno. Poszukamy sobie tutaj jakiegoś idealnego zaklęcia teraz, tak? Chyba że możemy zrobić w ten sposób. Tak czy tak zagramy. Dobrze, najpierw zagramy, poszukamy coś. I potem się zastanowimy, jak cała reszta tutaj. No mamy do wyboru 3 karty, tak? 4. No możemy wziąć tą za 4, to zlikwidujemy. Jemu nie starczy zapewne. Ok. Weźmiemy to. Zadamy 4, tak, reszta przechodzi. Zagramy w ten sposób i zagramy w ten sposób.
Gotowe.
To była tam w miarę dobra opcja. Moglibyśmy wziąć 10 punktów zadaj i by było koniec, tak? W tej turze.
O życie i nadzieję.
Znaczy jego tura jeszcze jest ta i w następnej. No ale zobaczymy. Mam nadzieję, że tutaj jakiejś prowokacji mi nie przyzwie, tak? Zresztą mamy tutaj zabezpieczenie, tak, także zmień zdrowie wszystkich wrogich stronników na 1, tak? Przykładowo, to on teraz wystawił smoka 8, następnego 12, tak? O, i sam się zniszczył. Ok, ten ma zryw, ale nie ma kogo atakować, więc teraz ten zaatakuje, tak? Na bohatera. No i dobrze. I dziękuję po bitwie.
Mieliśmy jeszcze tutaj opcji takich, żeby wyjść zwycięsko z tego. No ale poszło jak poszło, tak jak mówiłem, szybko, sprawnie. I mamy dwie dodatkowe gwiazdki, także już mamy zapełniony czwarty poziom. Najdalej byłem w tym miesiącu na drugim, tak? Wspólnie graliśmy z Kirkę 90. Nawet zdjęcie było zrobione. No teraz wróciliśmy na czwarty, więc będziemy jeszcze starać się do końca miesiąca odzyskać to drugie miejsce. Ok.